Cześć, z tej strony Ewelina i dzisiaj idziesz ze mną do Sinsay. Jesteśmy w środku i przegląd czas start. I nie będzie nudy, i będzie spontanicznie, bo taka jestem. Po prostu u mnie energia to wiecie, tutaj aż wszystko się gotuje. No dobra, no i zaczynamy bez zbędnego gadania. Cena 139,99. Bardzo, bardzo ładny, bardzo ładny kożuszek. Milutki, leciutki, śliczny. A jak jesteśmy już tutaj w tym miejscu, to chciałam Wam pokazać coś, co sobie zakupiłam jakiś czas temu. Właśnie taki t-shirt. Cena jego 25,99. I jedna z Was zgadła. Oj, dziewczyny, jesteście tutaj u mnie na kanale. Jesteście, no, przecudowne. Ja się cieszę, że właśnie jesteście zaangażowane w te przeglądy, że przychodzicie do mnie, że wracacie, wracacie. Dziewczyny i chłopaki też, chłopaków tutaj troszeczkę jest. Także dziękuję Wam za to, że jesteście. No dobra, my tutaj dalej już przeglądamy te rzeczy, bo jak to u mnie, to wiecie, że to wszystko idzie. Nic tutaj nie spowalniamy, tylko po prostu przegląd idzie. Ale czasami ja lubię sobie pogadać, Wy widzicie ceny, więc jest wszystko ok. Leginsy 39,99. Jeżeli chodzi o rozmiary, to wiecie też, że ja tutaj jako sztucznego zapychacza mojego filmu, nie mówię Wam też cały czas tych rozmiarów, bo rozmiary Sinsay ma naprawdę fantastyczne i zazwyczaj są to od XXS do aż XXL. Tam była bluza, już widzieliśmy. Niektóre z tych rzeczy też powtarzają się, więc wiecie, no, ja lubię pokazać jeszcze raz. O, na przykład taka pudełkowa, luźna sukienka, bardzo ładna i właśnie w kolorku mamy jasnym i czarnym, ciemnym. No i świetna marynara. Słuchajcie, marynara 79,99. Po prostu, no, ja sama poluję na jakąś nową marynarkę, na coś takiego bardziej oversize'owego. No dobra, podchodzimy do rzeczy, które są rozwieszone tak jak ja lubię, czyli widzimy je po prostu w całej okazałości. Przyglądamy się, podpatrujemy i podchodzimy. No zobaczcie, zobaczcie na tego pięknego futrzaka. Tutaj już taki konkret i dość ciężkie to futerko, nie jest takie leciutkie, to od razu Wam mówię. Natomiast zobaczcie, że bardzo, bardzo ładnie wygląda.
Ja jak zawsze będę Was zachęcać też do mierzenia, żeby te rzeczy przymierzyć. No i mamy coś hitowego. 39,99, tak. Jakby ak, jakby emu, no coś wiecie w tym stylu. Tutaj szukałam ceny, oczywiście bezcenne, bezcenne bluzeczki, bezcenne, ale wiecie, te ceny mniej więcej są zbliżone, więc zaraz zobaczymy sobie tutaj kolejny, inny model, ale będzie już cena 39,99. A tutaj było 45,99. Na górze sweter w szarościach 69,99. Tak, MUCKWA zwraca uwagę na detale, na szczegóły, na przykład na guziki. I też Wam to często podkreślam, że jeżeli chodzi o SINSAY, to te guziki naprawdę są ładne. Nie są jakieś plastikowe, tandetnie, nie wyglądają tanio, tylko no naprawdę tutaj trzeba przyznać, że wyglądają zacnie. Coś ciepłego, coś grubego. 69,99 w tym sezonie właśnie tego typu rzeczy no, są na topie, w tym na pewno będzie ciepło. Powiem Wam tak, że niektórzy właśnie lubią tego typu ubrania, a niektórzy po prostu się w nich gotują. Ja jestem z tych gotujących <laughs> się w takich rzeczach. Spodnie, które też pokazywałam Wam jakiś czas temu. Cena dość przyjemna, 39,99. Niektóre z tych rzeczy, wiecie, no nie wszystkie tutaj Wam pokażę, bo niektóre no to nie będę co i róż pokazywała, wiadomo. Ale niektóre warto pokazać, niektóre są w nowościach, nie wszystkie są też we wszystkich SINSAY. O tym też, dziewczyny, pamiętajcie, że to, co jest w tych Sinsayach, w których ja jestem, niekoniecznie będzie w tych Sinsayach, których wy bywacie, bo ja też bywam w różnych i jestem też w różnych miastach, jak wiecie, i naprawdę ten asortyment no czasami bardzo, bardzo się różni od siebie. Mamy czapki 25,99 i świetny kożuszek 139,99.
Bardzo, bardzo podobny od tamtego, który Wam pokazywałam z początku przeglądu. O, mamy obniżoną cenę. 55,99. Spódniczki różnego typu. Często te spódniczki, to wiecie, tak naprawdę są krótkie spodenki. Ja, jeżeli chodzi o coś krótkiego, to bardzo lubię właśnie jesienią i zimą, kiedy mam dłuższy płaszcz, coś krótszego ubrać. No i co my tutaj mamy? Zobaczcie, buty. Buty z wełną. Te buty tak szybko znikają, że to jest po prostu szok, szok. A tyle, ile pytań dostaję o nie i tyle, ile dziewczyn mi napisało na Insta, że je zakupiło, to ja jestem <laughs> no serio, w prawdziwym szoku. 69,99 kolejne. Mamy tutaj obuwie. No i dobra. Znowu ponownie czapki. Nie tylko czapki, bo słuchajcie, i mamy też takie nauszniki. 19,99. No powiem Wam, że one, musiałabym je przymierzyć, ale one dość takie sztywne. Tą czapkę pokazywałam Wam już też wiele razy. Bardzo, bardzo ładna czapka. Tutaj mamy coś takiego, jejku, ten kolor, słuchajcie, no prawdziwie jesienny. 29,99 cena. Te czapeczki też już widzieliśmy, 19,99 i były mierzone. Powędrujemy jeszcze w jedno miejsce, ale ja chciałam się spytać Ciebie. Tak, tak, właśnie Ciebie. Czy mnie subskrybujesz? Jeśli nie, to zachęcam Cię do subskrypcji, bo mi to sprawi ogromną radość, a Ciebie to nic nie kosztuje. A jeżeli mnie subskrybujesz, to chciałam Cię przytulić i bardzo, bardzo Ci za to podziękować. No właśnie, i zobaczcie teraz, co ja tutaj mam w ręku. Fantastyczny, prześliczny kubeczek, taki, no jejku, zimowy. W ogóle te wszystkie kubeczki, zobaczcie, jak to już tak, no ja się czuję tutaj już totalnie, jakbym wpadła gdzieś w zimę. I spójrzcie teraz, co Wam pokażę. O, ten kubek. 12,99. Ten kubek to jest dla mnie mój Gdańsk. Ja tutaj widzę kamienice, przepiękne kamienice gdańskie i on jest śliczny, bo on jest taki jakby surowy. No, mega mi się spodobał.
Dajcie mi znać, co Wam się spodobało z dzisiejszego przeglądu. No i oczywiście my będziemy widzieć się standardowo, bo już jutro o godzinie 16:16 i dziękuję Ci za to, że jesteś tutaj u mnie na kanale. Zazwyczaj już Wam nie nagrywam takich rzeczy, ale słuchajcie, no skusiłam się. Skusiłam się tak, że dzisiaj <laughs> będę sobie piła z tego kubeczka. No i zobaczcie na pogodę, jaka jest w Gdańsku, niestety.